Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Blog Prezesa, który dziś w nocy przekroczył tysiąc subskrybentów. Jest mi niezmiernie miło z tego powodu. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, zachęcam do subskrypcji. A teraz zaczynamy poranny przegląd. Kurs Bitcoina zatrzymał się w okolicy ostatniego szczytu. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja na poszczególnych giełdach. Tu mamy wykres z giełdy Bitfinex, z giełdy Bitstamp wygląda to podobnie. Giełda B T C E również. Chińczycy kurs nawet wczoraj przebił ostatnie E T H. Japończycy. Japończycy testują dopiero ostatni lokalny szczyt. Do swojego A T H mają jeszcze trochę miejsca. Możemy mieć próbę wyjścia górą z tego trójkąta zwyżkującego i kurs może mocno podążyć w górę lub niestety przez jakiś czas możemy stać tutaj pod ostatnim szczytem i linia trendu wzrostowego może zostać przebita. Jeżeli ta linia zostanie przebita i zwiększy się wolumen, uaktywnią się sprzedający, to kurs może wtedy dążyć w kierunku następnej linii trendu wzrostowego, tej tutaj. Tutaj jesteśmy już dość wysoko, dość nawet bardzo wysoko, bo przez cały czas robimy nowe A T H na Bitcoinie, więc trzeba uważać. Ci, którzy chcieliby kupować w tym miejscu, to nie wiem, czy to by miało sens, bo ryzyko spadków jest naprawdę bardzo duże. No chyba że ustawimy sobie ciasne stop lossy, wtedy może, jeżeli kurs wyjdzie górą, może nawet udać się na tym zarobić. Popatrzmy inne kryptowaluty. Widać tutaj, że dość sporo mamy na zielono. Zobaczmy po kolei. No Litecoin niestety ociera się o linię trendu wzrostowego. No jest szansa, że ta linia zostanie przełamana. E T H. E T H zrobił swoje nowe A T H wczoraj. Dziś widzę próba kontynuowania wzrostów. Tutaj przez cały czas jest pokazana siła Ethereum. No jest, jest potencjał na dalsze wzrosty. No ale też po silnych wzrostach musimy pamiętać, że może przyjść korekta w każdej chwili. E T C. E T C wczoraj ładnie przebił linię trendu spadkowego.
opór na wcześniejszym A T H. Dziś testuje od góry ten opór. No zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Jeżeli się utrzyma, to E T C może iść w ślady E T H i też kontynuować wzrosty. Lisk. No Lisk, tak jak wspominałem wczoraj, jest szansa, że będzie korekta i linia trendu wzrostowego zostanie naruszona. No została przebita ta linia. Tutaj możą, mogą spadki przyspieszyć. Tak naprawdę, bo po bardzo mocnych wzrostach mogą przyjść bardzo mocne spadki. Tutaj wrysujemy sobie szczyt nowy. No tutaj dla day traderów dzisiaj też może być dobry dzień. Dużo się może dziać. Ripple. Ripple przebił wczoraj wsparcie na wcześniejszym A T H. No dzisiaj jest odreagowanie, ale tak jak wspominałem, ten rejon jest bardzo ważny. Jeżeli te wsparcia zostaną przebite, no to będzie prawdopodobnie testowana linia trendu wzrostowego. Dash. W Dashu nic się niestety wielkiego nie dzieje ostatnimi czasy. Monero. Tutaj mamy próbę wyjścia górą, ale trochę niemrawo. Nem. Nem posuwa się przez cały czas poniżej linii trendu spadkowego. Dzisiaj mamy jakieś odreagowanie, odbicie od linii trendu wzrostowego. To może być dobre miejsce na zakładanie pozycji na wzrosty. Spadki wyhamowały, ale przy tak silnych spadkach, gdzie ta świeczka praktycznie została już całkowicie zniesiona, równie dobrze te spadki mogą kontynuować. Doge. Doge również idzie w dół, ale dziś przebiliśmy linię trendu spadkowego. No, to jest szansa na odreagowanie. Zobaczymy, jeżeli dziś, jutro wyrysują nam się zielone świeczki, to potem trzeba będzie obserwować ostatni lokalny szczyt. Przebicie jego może otworzyć drogę do testowania wcześniejszych szczytów. Ale na razie jeszcze za wcześnie, żeby o tym mówić, bo równie dobrze kurs po odbiciu może zawrócić na południe. Golem. <clears throat> Golem. Mamy odreagowanie, odbicie od linii trendu wzrostowego, ale też tutaj za dużo się nie dzieje. Równie dobrze kurs może zawrócić. Augur też na razie bez większych zmian. Zcash. Wczoraj mieliśmy spore odbicie, dziś korekta, no ale tutaj ostatnie szczyty zostały przebite. Tutaj mamy jeszcze jeden szczyt bliski. No jeżeli on zostanie przebity, no to jest droga otwarta do testowania swojego A T H. Stratis. Stratis. Mamy mocne spadki. Wrysujemy sobie linię trendu spadkowego i zobaczmy, co tu się będzie działo. No praktycznie tak zbudowała nam się taka rakieta. Jeszcze nie całościowo, ale tu jak jeszcze byśmy odbili w górę i potem w dół, to już będzie komplet. No niestety tutaj, żeby odbiło, to yy, musieliby się uaktywnić kupujący. No dziś widać próbę yy, zatrzymania spadków, no ale nie wiem, czy będzie udana. Zobaczymy. Stellar. Przebiliśmy linię trendu wzrostowego. Zaznaczmy ją jako przerywaną. Tutaj mamy wsparcia, trzy wsparcia. Jaką mam sytuację? Wyszliśmy górą, przebita linia trendu spadkowego, testowana ta linia od góry. To może być dobre miejsce na założenie długiej pozycji na kupno. Jeżeli te wsparcia tu wytrzymają, no to będzie potencjał na kolejne wzrosty. Jeżeli nie wytrzymają, no to niestety mm, można się spodziewać, że całe wzrosty na Stellar zostaną zniesione. Steem. Mieliśmy ładny wystrzał w górę. Ustanowiliśmy A T H. Czy to jest A T H? Zmniejszmy. Nie, do A T H to tu jeszcze mamy bardzo dużo. Więc rysujmy sobie tutaj szczyt. Czy będzie kontynuacja? Na razie jesteśmy w korekcie tego wyjścia górą. Jest, jest potencjał. Zobaczymy, co się będzie działo w najbliższych dniach. Maid. Mieliśmy wyjście górą, powrót. Nic specjalnego się nie dzieje. Next. Next próba kontynuowania wzrostów.
Tutaj mamy sporo linii wrysowanych. Trend wzrostowy został, linie trendu zostały już przełamane kilka razy, ale kurs odbił się ze sporym wolumenem, wzrosty. No, może być chęć kontynuowania wzrostów i próba testowania wcześniejszych szczytów. Popatrzmy następne. Novacoin. Tutaj mamy wypłaszczenie przez cały czas, ale kurs nadal nie odbija. Namecoin. No, namecoin coraz bliżej linii trendu wzrostowego. Peercoin. Peercoin trochę bardziej kurs oddalony, ale niestety też dość blisko. Bytecoin. Bitcoin przez cały czas poniżej linii trendu spadkowego. Ona została w tym miejscu nadszarpnięta, ale przesuńmy sobie tą linię trochę wyżej. No, na razie nie ma odbicia. Dziś może być, ale wolumen się zmniejsza. Mamy tutaj, wyrysujmy sobie jeszcze wsparcie kolejne kolorem fioletowym. I tutaj to wsparcie też kolorem fioletowym. Zaznaczmy. No ten rejon może być dobry do próby odbicia. Zobaczymy. Siacoin. No tutaj nic wielkiego się nie dzieje. Wczoraj przebita linia trendu spadkowego. No dziś próba odreagowania. Może być testowana ta kolejna linia trendu wzrostowego. BitShares. Mocne wzrosty powyżej linii trendu wzrostowego, którą tutaj wyrysowałem taką dość mocno nachyloną. To mamy podobną sytuację jak na Lisku. Mocne wzrosty. Tutaj przebite A T H wcześniejsze. Może być próba przebicia tego A T H. Nie wiem, czy wystarczy siły, ale obroty są naprawdę przez cały czas spore. Choć tutaj uaktywnili się już wczoraj w nocy sprzedający. Ale dzisiaj widać, że jest chęć kontynuowania wzrostu, więc no jest potencjał na przebicie tej ostatniej, ostatniej linii, ostatniego szczytu. Potem prawdopodobnie korekta i rozwinięcie dalej. DigiByte. Tutaj mamy mocne spadki, dwa dni ostatnie, przebita linia trendu wzrostowego. Kurs zbliżył się do wsparcia na wcześniejszym A T H. Ten rejon może być dobry na odbicie.
Gnosis. Na koniec jeszcze Gnosis. Tutaj mówiłem, że wyszliśmy z tego trójkąta bokiem. Wczoraj mieliśmy spore spadki, ale kupujący bronili kursu. Dziś te spadki są kontynuowane. No widać, że nie ma chętnych na, na kupno. No więc jeżeli się nie uaktywnią, to prawdopodobnie spadki będą kontynuowane i w tych rejonach dopiero będzie można gdzieś szukać wsparć, które mogą uaktywnić kupujących. Jeżeli podobał Wam się filmik, to dawajcie łapki w górę. Na dziś to już tyle i zapraszam na kolejny przegląd.